Dobra, witam was moi mili w dzisiejszym odcinku. Na samym wstępie chciałem was zaprosić na kanał Palmiarz. Tam jeszcze chyba żadnego odcinka u niego nie ma, ale odcinek wleci. Już dzisiaj miał taki tam jakiś odcinek prawdopodobnie wlecieć, więc wbijajcie na jego kanał, link macie w opisie i w komentarzu przypięty. Więc wbijajcie do niego na kanał, bo nagrywa on też tam, będzie nagrywał króliki, takie rolnictwo, z tego co wiem. Więc śmiało wbijajcie, dobra. To my tutaj sobie nakarmimy króliki i później przejdziemy do tytułowego właśnie zadania w hodowli. Bo tutaj bosik ma, jeszcze nie damy nic, sianka trzeba przynieść. Bosik się tu ładnie przyjął u nas. A ten to ma tutaj agencik. Agent od zadań specjalnych, kurde. Agent od zadań specjalnych. Zobaczymy sobie te kluski nasze. A to zawsze nic nie mają, nie? Kurde no. Szczurki takie fajne, małe. Ale są takie fajne, nauczyłem je tak, żeby się głaskać. Bardzo fajne. Dobra, damy im jedzonka. Dopiero co wczoraj robiłem tutaj. Nie, wczoraj nie. Przedwczoraj robiłem mieszankę, zobaczcie, już nie ma prawie. Bo samica nie lubi coś tej żółtej łopatki, nie wiem dlaczego. Idź. Idź. Idź, młody. Patrzcie, patrzcie. Widzicie? <laughs> Nie lubię chyba króliki tej żółtej łopatki. Dawaj, dawaj. Nie będę się z tobą bawić, bo nie ma czasu. Dzisiaj sobie jeszcze będziemy wapnować nową klatkę. Tutaj sobie zobaczymy nasze buszowniki. O, chodź tutaj. O, kurde, wyleciał mi. Sianka też nie mają. Trzeba wodę wymienić im. Tutaj dorzucimy im, bo nic nie mają. Tam sobie muszę rozstawić samiczkę. Ta będzie u mnie w hodowli, chyba na każdym odcinku mówię, ale bardzo ładna samica mi się podoba. Ten jest samczyk, na pewno. To jest też samczyk. A z tych chyba czterech czarnych są dwie samice i jeden samiec. Dobra. Damy sobie jeszcze im do jedzonka. Spokojnie samiczka, zaraz ci dam, nie denerwuj się. No zobaczcie, co się tu dzieje, no zobaczcie, no. <laughs> A ten to sobie czeka tutaj, bo wie, że tu w karmidle jeszcze jest jedzonko. Dobra.
O, tutaj ten młody bosik, tu jeszcze widać, że ma jedzonko. Otworzymy sobie go. Ten bosik najprawdopodobniej i tak i tak pójdzie do nowej klatki, jak będziemy skończona. Teraz sobie będzie siedział ładnie. No tutaj ma jeszcze, ale tutaj wali sobie bobki. Tutaj sobie uzupełnimy wody im. Słynna butelka. A to zobaczcie, co robię. <laughs> Zobaczcie. Dobra. Ta samica była tylko karmiona z tego co wiem granulatem i pszenicą. Się aż dziwię, że pszenicą się żywiła. I zobaczcie, tata to bardzo nie chce jeść kukurydzy, o. Gdzieś tu zostawił trochę jęczmienia. A taka trochę płochliwa jeszcze jest. I to jest nawet chudawa, tak wyczułem u niej chuda jest. Sianko co chwilę chłonie jak. Ten samczyk ma. Mu wody wlejemy. No, zawsze to pojedełko przeleję, zawsze, nie? Więc tak jak mówiłem, wbijajcie na kanał Farmiarz. Stawcie mu subika tam, z dzwoneczkiem oczywiście, żeby was nie ominął pierwszy filmik. Zobaczcie, jakie sobie fajnie młody jedzą. Z ich 6 sztuk, 4 samiczki, 2 samczyki. Ja wiem, jeszcze daję taką na razie taką o miseczkę, żeby wiadomo się też nauczyły pić miseczki najpierw, później żeby piły z poidełka. Do poidełka jeszcze mogą nie sięgać, chociaż powinny sięgać. Więc sobie trzeba niedługo tutaj tą klatkę posprzątać, no zobaczcie. Młode nie mają gniazda, wszystko rozwaliły. A tam jest pełno sierści. No ty kurde grubasy, tutaj zobaczcie. Jakie kluski. No kurde, fajne. O, fajną mają sierść, taką gęstą bardzo. Taką mięciutką. No trochę jeszcze mogę pokazać tak tutaj o rybki w oczku. Trawkę jak rośnie. A zobaczcie, jaki sobie wyczaiłem nóż, a jaki ostry. Ludzie.
Zobaczcie, jak nie. Klejone, ale jest. Działa jak natura chciała. Dobra. Zobaczcie, jak troszkę ładnie puścił tutaj na wybiegu. Ładnie, ładnie. A tutaj chyba trochę ziaren było tutaj. Z owca czy z czegoś, zobaczcie, jak tu puściło ładnie. Tam tutaj jest trawka puszczona, ale tu jest już owies. Czy tam jęczmień, nie wiem co to jest. Nie znam się, powiem wam. Ale króliki sobie to zawsze zjedzą. I zobaczcie, co tak mi się tutaj ryje, nie wiem, czy to jest kret, jest już ten turkuć. Że masakra, no porażka jakaś jest. Że coś tutaj na to zastosować, bo po prostu można zwariować, no. Zobaczcie, wczoraj przy mnie wyszedł kret tutaj, przy mnie. I wielki kret wylazł. Tam jakieś małe łażą jeszcze, no masakra, no. Niby stosuję ten keramzyt na niego, no ale słabo to pomaga. No i co, przydałoby się im dać trochę jedzenia, nie? Damy sobie coś tutaj chrupek. Jest to kanał o królikach, a tu wszystko się odbywa. Wędkarstwo, wszystko, ryby, ogrodnictwo. Chyba muszę zmienić tutaj sobie nazwę na kanale, bo jest kanał uniwersalny się mało robi. Chciałem was zaprosić na live'y. Oczekujcie live, bo live'y się odbywają praktycznie co... Są tak, co dwa dni są zawsze. Może zawsze, nie tak zawsze, zawsze, tylko są tak najczęściej. A czasami nawet są live'y codziennie, więc zobaczcie, jakieś głodne tutaj piranie. Zobaczcie, jak tutaj jadają. No, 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 kurde, bo się pozabijacie, spokojnie, dla każdego wystarczy, spokojnie, nie się tu nie krępować. Dobra. To wam jeszcze pokażę. Tutaj ten ogród jest, tu mam u babci. Tu posadziłem koperek, szpinak, ale nic tu nie, widzę, że nie schodzi. Coś słabo tutaj widzę, że nic tu nie ma ciekawego, ale tutaj pora, seler się ładnie przyjęło. O. Tu sobie posiałem jeszcze marchewkę, to jak widzicie tam karteczka jest. Tak sobie rośnie w tym miejscu marchewka. O. A tu od tego kijka, tam do tego kijka jest posadzona fasolka. Samo tutaj fasolka jest posadzona. Tak, wzdłuż. Tam będą pomidory i ogórki, więc tam już nic na razie nie będę sadził. Tutaj jeszcze zrobiłem taką pułapkę tutaj na tego turkucia, ale nie złapał się nam jeszcze dziad. Tutaj o. Jeszcze się nam dziad nie złapał, ale ja tu już muszę coś wykombinować innego, bo to tak nie może być. Mi tutaj cały ogród zniszczy. Może właśnie tu nawet wylazł, nie wierzę w to, no. Piszcie w komentarzach sobie tam polecacie na takie właśnie turkucie.
I krety, nie? Że to był kret akurat. Dobra, to ja wam tak. Ja sobie tutaj szykuję sprzęcik już tutaj do wapnowania nowej klatki. Pamiętajcie, że jak będziecie klatkę wapnować, no to wapnujcie sobie jakimiś okularami albo coś. Bo ja tą klatkę wapnowałem z 4 dni temu, a dzisiaj po prostu odcinek dogrywam. I jak tą klatkę wapnowałem, no to po prostu przyszło mi wapno do oka, no i nie wiem, całe oko czerwone 3 dni mnie bolało, więc jak wiecie, wapno potrafi nawet wypalać, a za wojny, tak wam trochę powiem historycznie, dowiedziałem się, że za wojny ciała, trupy po prostu wrzucali do wapna i je wypalało i tylko wyrzucali kości, więc uważajcie bardzo i róbcie to ostrożnie, więc widzimy się już przy wapnowaniu. Ja, moi mili, widzimy się teraz na wapnowaniu nowej klatki. Mamy wysypane wapno. Mamy tutaj kijek zrywany z pierwszego lepszego drzewka. Stary, ale jary taki o pędzel duży. Więc tak, mamy naszykowane wapno. Teraz idziemy sobie po wodę. W konewkę weźmiemy sobie w konewce wodę, żebyśmy tutaj sobie mogli to wapno rozcieńczyć, żeby się zrobiło z postaci sypkiej na płynną. Wodę idziemy. Wapno jest właśnie bardzo dobre do odkażania klatek. Nie jest to jakaś duża, droga inwestycja, ale bardzo dobrze pomaga tutaj w odkażaniu. Za bardzo nie wiem, czy tej wody wlać, żeby nie bardzo nie przesadzić. No chyba za mało jeszcze wlałem, no to jak myślałem, za mało. Musimy to ładnie tak rozprowadzić, wiecie, o co mi chodzi. Żeby było po prostu takie płynne. Wapno nie żałujemy. Wapno nie jest drogie, ja chyba na taki duży worek zapłaciłem. O, oblałem się. Za duży worek zapłaciłem chyba 13 zł czy jakoś tak. A taki worek mi starczy na 2 lata dobrego odkażania klatki. Dajemy sobie wodę. Wymieszać to musimy to dokładnie bardzo, żeby nam się to wszystko ładnie rozprowadziło, rozpuściło. Taki jakby budyń robi, ale spokojnie, wymieszamy sobie wszystko, będzie dobrze. Jeszcze musimy wody wlać.
Musimy to ładnie rozprowadzić wszystko, żeby nam wszystko tutaj rozpuściło, żeby to ładnie wszystko wymalować. Ja tam wziąłem jakiś kijek. Możecie wziąć, jakie macie łopatkę mniejszą. Ale to i tak jest, wiecie. Ładnie to wymieszać, żeby to było ładnie rozprowadzone. Żeby nam tu jakieś grudki nie powstawały później na środku klatki. Nie jest to taka duża inwestycja, ale bardzo w hodowli pomaga. Stosowali to już nasi dziadkowie i bardzo nam pomagało to. I bardzo jest skuteczna w ten sposób. Jeszcze trochę sobie wlejemy. Chyba wystarczy. Teraz musimy ładnie rozmieszać wszystko. Dobra, widzimy się, co rozmieszam, bo trochę mi to chyba zajmie. Ja sobie wodę muszę wlać, widocznie widzę tutaj. Dobra, widzimy się później. No i zobaczcie, tutaj naszym profesjonalnym mieszadełkiem sobie ładnie wymieszaliśmy. Bierzemy tutaj nasz wałek. Jaki wałek, co ja gadam? Jakiś pędzel. Czekaj, sobie jeszcze założę rękawiczkę na tą rękę. Widzimy się. Dobra, już się widzimy w wapnowaniu. Coś nagrałem i tu mi przerwał, namalowałem te klatki. Coś mi się właśnie usunął filmik, nie wiem, co się stało. To powiem tak, to się maluje, tak. Może jak się maluje, no maluje się. Tak się maluje, no widać, jak widać. Mazie, jak nie wiem. Ale wiadomo, no, nie bądźmy jak Jan Matejka. Czy Matejko, jak on tam miał. Jak zwał, tak zwał. Malujmy tak jak umiemy tylko, więc nikt nie będzie nas oceniał naszej sztuki malarskiej. Chodzi o to, żebyśmy tylko pomalowali, żeby tutaj się żadne robactwo tego nie dostało. No jak wiemy, to jeszcze tutaj mogę powiedzieć to tak z ogrodnictwa, że jak wiosną przed kwitnieniem, albo w trakcie kwitnienia kwiatków na drzewkach owocowych, też ludzie wapniują sobie, to jest niewygodnie jest, wapniują sobie pnie drzew. A wapniują po to, żeby, no wiadomo, wapno te ptaki, to tam ptaki. Te owady biegające, co będą się chciały dostać do świeżych owoców, do kwiatków, wypali, wiadomo. Więc ludzie malują sobie pnie drzew wapnem. Ja też to właśnie sobie zrobię teraz w tym momencie, bo tu sobie jabłonkę trochę tak maźnę. To śliwkę możemy maźnąć jeszcze. Trochę tutaj tak sobie powapnujemy jeszcze, mam dużo wapna, więc co będziemy sobie żałować. I tak jak mówiłem, no nie malujmy jak Jan Matejko, malujmy tak tylko, żeby było pokryte. O, żeby była pokryta cała nawierzchnia tego.
No, to jak widzicie. Tu trochę poprawić, tak, o. Nikt nie będzie nas oceniał za sztukę malarską, tylko po prostu, żeby króliki były tutaj zdrowe w tych klatkach, żeby nam się tutaj żadna choróbska nie dostała tej nowej klateczki. Jeszcze sobie mam zamiar wapniować, jak zrobię sobie tą klatkę całą, to sobie do tej klatki wrzucę wszystkie króliki i sobie będę wapniował tamte resztę klatek. Więc naprawdę nie żałujcie wapna, malujcie naprawdę. To i tak później nam wyschnie mieć całe białe, więc to już jest to stara, dobra metoda. Jak mówiłem, tą metodę już stosowali nasi dziadkowie w klatkach królików i nie mieli prawie żadnej choroby, a teraz dasz za dużo trawy, coś, już ci królik choruje, no. Gdzie to było w tamtych czasach do pomyślenia ogólnie. Żebym teraz z tej drabiny nie spadł, bo stoję tak, zobaczcie. Tak stoję, więc teraz gibnę z tej drabiny, to może być wesoły filmik. Też pomalujemy sobie sufit, tak profilaktycznie, że tak powiem. A co będziemy sobie żałować? Chyba zaraz ten film tutaj skończymy, bo nie jest najłatwiej tutaj malować jedną ręką i drugą nagrywać, jeszcze do was mówić, więc wybaczcie, ale ciężko, ciężko jest. Jak ktoś nie wierzy, niech spróbuje. I mi napisze pod komentarzem, czy tak robił i czy w ogóle. Nie, to tak napiszę tak na poważnie pod komentarzem, czy kiedyś w ogóle, albo czy ktoś was teraz ogólnie stosuje wapniowanie klatek wapnem. Bo jestem bardzo tego ciekaw, czy ktoś teraz to stosuje w Polsce. Na pewno to się stosuje, no. Ale zobaczcie, jaka tego jest ilość osób. Bo mnie to bardzo ciekawi. Tu wam pokażę takie już klatki, które już powapniowałem. Tutaj zobaczcie, już się robi praktycznie cała biała. Może to jakoś super nie wygląda, ale ważne, że działa. No, ale już to praktycznie jest suche. Możecie zauważyć. Praktycznie mówię, nie? Bo w teorii jest inaczej. No tu też. Tu jeszcze nie robiłem, tu nie robiłem. Też. Tu też. I jeszcze sobie dzisiaj mam zamiar powapniować tutaj tą klatkę. To tu jest ten palnik, jest gdzie upalałem, więc tam sobie jeszcze walnę wapnem dzisiaj. I będziemy mieli już koniec na dzisiaj pracy. No ale zobaczcie, jak te króliczki małe śpią. No chyba tyle, co nie? Wapniowania klateczek. Polecam bardzo ten sposób do wapniowania, bo sprawdzi się to. Tata powiedział, że ten sposób, żebym go zastosował w nowej klatce, więc go zastosowałem. Mówi, że wtedy żadne robactwo mi tu nie wejdzie. No jak tak czytałem opinię, no to miał rację.
Żeby żadne robactwo nie wejdzie, bo takie, nawet w takich hodowlach profesjonalnych, niektórzy sobie wapnują wapnem klatki jeszcze. Więc widzicie, jest to bardzo stary, dobry sposób. Więc także nie wiem, czy znajdziecie tu na mnie teraz jakiś hejt, po co wapnuję czy coś, ale jestem na kanale hejt otwarty. Chętnie trochę sobie, z chęcią sobie trochę z jaką osobą porozmawiam. Dobra, to chyba tyle byłoby. Jeżeli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem oczywiście i pamiętajcie o konkursie, który jest na 600 subików. Trzymajcie się, cześć.